Ładuj. Ognia. Przeładowujesz.
Teraz mi nie wyjdzie znowu.
Super. Chwyt. Paluszek na spust, powolutku. Powolutku ściągaj. Delikatnie ściągaj spust. Dycha. Pięknie. Powolutku spust. 5. Pudło. Nie widziałem, ale chyba 9. Delikatnie spust, bo inaczej dołuje. Sprawdzamy komorę do siebie. Broń. Komora pusta. Magazynek. Zrzucasz zamek. Strzał kontrolny. Idziemy do... No, Gaja strzela jak snajper. Proszę bardzo. Pierwszy strzał dycha. Drugi piątka.
9 i 5.
Trzeci dziewiątka. Jeden tutaj poszedł.